Witōm wŏs piyknie, roztōmili, i pozdrawiōm z Brukseli, z mojij roboty w Europejskim Parlamencie. Idōm wybory, ale powiym wōm, że ludzie ôkropnie wynokwiajōm na tych kandydatōw. Chcieliby mieć młodego, ale z doświadczyniym. Chcieliby mieć naszego synka, ale takigo, kery wiy, jako sie we Warszawie sprawy majōm, i w Brukseli, i w Katowicach, w Urzyndzie Marszałkowskim. Chcieliby mieć swojigo tam miyndzy inkszymi, kaj nasze ślōnske sprawy bydzie promować i ô nie dbać. Ô nasze ślōnsko gŏdka i tradycyjŏ, ale tyż ô życie na Ślōnsku. Skōnd takich brać? Kaj znojś takigo, kery by to wszysko poradziōł i mioł w jednym małym palcu? Powiym wōm skōnd. Z Mysłowic. Tam je nasz synek, Wojtek Król. Welujcie na Króla. Nasz synek młody, ale doświadczōny. Wiy, jak sie sprawy załatwiŏ do porzōndku. I przede wszyskim wiy, jako my sam żyjymy. Welujcie na Wojtka Króla. Pōmŏgejcie mu, bo to je nasz synek. Patrzcie tam jako.